Witam, witam serdecznie, moje drogi, kochane bliźniątka. Cześć, kochani, bliźniak z tej strony. Dla tych, którzy są tutaj być może pierwszy raz, bo cały czas widzę, że jak wstawiam jakieś filmiki, to dochodzi Was, dochodzi Was powolutku coraz więcej, co mnie bardzo cieszy i, i za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. No ale też dziękuję moim tutaj stałym bywalcom, którzy ze mną już tutaj są, subskrybują, komentują, lajkują, udostępniają, wspierają. E, więc oczywiście bardzo Wam za to serdecznie dziękuję i dziękuję za Waszą cierpliwość, ponieważ jak już wspominałam w poprzednich filmikach, do końca roku nie będzie mnie tak często, więc sporadycznie, kiedy mam chwilę i coś takiego grubszego chcę zrobić, jakieś czytanie, to oczywiście to zrobię, natomiast nie będzie mnie tyle, ile bym chciała, ile było mnie wcześniej do tej, jak do, do tej pory, jakieś miesięczne były, potem coś pomiędzy. No niestety na to nie, nie daję rady teraz, ze względu na zmiany dosyć bardzo duże w moim życiu, no, które muszę też udźwignąć i przejść, tak? Więc kochani, bardzo Wam dziękuję za wsparcie, bardzo Wam dziękuję za no, jakiekolwiek działania tutaj w moją stronę. Jeśli chcecie do mnie jakiś kontakt, czy postawić mi kawę, to pod filmikiem wystarczy kliknąć. Moc wdzięczności wtedy oczywiście ode mnie olbrzymia. Kochane bliźniaki, żeby Was tutaj nie zamęczać swoim gadaniem, bo wiecie, że my lubimy pogadać. I ostatnio miałam też prywatną sesję z bliźniakiem. E, więc pozdrawiam Cię, drogi bliźniaku. I tak samo mężczyźni, jak i kobiety. Naprawdę ten nasz znak jest mega komunikatywny, bo lubimy mówić, opowiadać. <laughs> Więc pozdrawiam też wszystkich moich tutaj yy, klientów. Nie chcę tak powiedzieć klientów, bo nie jesteście moimi klientami, tylko osoby, które miałam przyjemność o, poznać prywatnie na sesji. Pozdrawiam wszystkie gadatliwe moje drogie bliźniaki. Yy, I kochani, dla nas takie czytanko teraz, bo dla mnie również, do końca roku, czyli praktycznie już listopad i grudzień. Co do końca roku, czyli trochę jeszcze jesieni, początek zimy, co jest przed bliźniętami do końca roku. Króciusieńko sobie zobaczymy. Pamiętajcie, że cały czas jest horoskop urodzeniowy na cały rok, od urodzin do urodzin dla nas, na dwanaście domów astrologicznych. Znajdziecie go w playliście. Będzie Wam prościej niż przewijać do samego dołu, chociaż można też przewijać do dołu. Natomiast w playliście znajdziecie horoskop urodzeniowy, to jest seria druga. A zaraz na, nad tym filmikiem, nie wiem w jakiej kolejności to mi się wystawi, oczywiście jeszcze osobno będą runy też do końca roku, więc jak ktoś lubi też przekazy runiczne, to też y, zapraszam. Y, moi drodzy, patrzę się, czy ja tutaj już maksymalnie ten telefon przeciągnęłam, ale chyba tak. Dobra. Y, patrzymy, kochani. Przekaz do końca roku dla znaku bliźniąt i osób, które tutaj będą tego słuchać i oglądać.
Poproszę o taki przekaz dla znaku bliźniąt do końca bieżącego roku. Zobaczmy, kochani, co to do nas idzie. Ogólna energia. Wow, no koło fortuny, słuchajcie, super. No ja wiem, że to dla mnie akurat jest to zmiana do końca roku, bo właśnie do końca roku tą zmianę, jedną ze zmian takich bardzo dużych będę dokonywać, więc, więc ona się pewnie gdzieś tam zmaterializuje właśnie do końca roku, więc ze mną to rezonuje bardzo, ale zaraz Wam o tym opowiem więcej. Sprawy zawodowo-finansowe, wyzwanie w tym temacie i rada. Sprawy uczuciowe, sercowe oczywiście, czyli mówimy tu o związkach, partnerstwie. O, i niepotrzebnie to zakrywam. O, wyzwanie i rada. I co będzie istotne, ważne do końca roku, jakie się z tym wyzwanie wiąże i jaka rada. Muszę przesunąć te moje runy. Ok. Dobra, jakoś to wygląda, mam nadzieję. A pod spodem, moi drodzy, ha, mamy dziewiątkę pentakli. No, mam nadzieję, no nie inaczej, bo jak mamy nadzieję, to w tej nadziei pozostajemy, więc kochani, liczę, wiem po prostu, że rzeczywiście będę miała takie poczucie obfitości, że coś do końca roku jeszcze mi się tutaj przytrafi finansowego, dobrego, że jeszcze jakiś zastrzyk pieniędzy, bo właśnie chcę Wam o tym powiedzieć, że bliźniaki do końca tego roku może tak być, że w większości bliźniąt się właśnie powyjaśniają jakieś sytuacje finansowe, coś dodatkowo skapnie, gdzieś coś, jakaś prowizja, jakaś, jakaś premia, jakaś dodatkowy jakiś zarobek, może gdzieś tam sobie dorobicie, może jakaś propozycja wpadnie. Natomiast obfitość i takie poczucie bezpieczeństwa finansowego do końca roku powinno w Was być, w Was w środku. I teraz zwróćcie uwagę, co powiedziałam, pilnując swoich własnych słów, yy, kochani, bo powiedziałam, że mm, mam nadzieję. No właśnie, i teraz nadzieja to jest takie słowo i takie poczucie i emocja, która powoduje, że my w tej nadziei jesteśmy. No ja mam nadzieję. Więc w rezultacie dla y, takiego, dla naszej podświadomości, dla wszechświata, który no jest synchronicznością dla nas, pozostawia nas w tej nadziei, dając nam jakiś okruszek, ale ciągle, żebyśmy mieli nadzieję. No to da drugi okruszek, no to znowu mam nadzieję. I w tej nadziei zawsze pozostajemy. Więc dlatego im więcej ja wiem, tym więcej też się chcę z wami podzielić i te moje czytania też, na których się spotykamy prywatnie, wiecie, że są bardziej głębokie niż tylko tak, nie, jutro, pojutrze odpowiedź jakaś konkretna, bo chcę wam też w jakiś sposób to przekazywać. No to właśnie ta, to wszystko, co otwiera mi kolejne szufladki w moim umyśle, tym y, oczywiście y, analitycznym, czyli y, tym, <laughs> tym naszym mózgiem, którym, którym, którym tutaj funkcjonujemy, a, a tą właśnie tą y, podświadomością.
yy, czyli inaczej nieświadomością, że właśnie to jest bardzo ważne, żebyśmy nie żyli w nadziei, tylko wiedzieli, że tak będzie. Wiem, ja wiem, to się dzieje, to się stanie. Dostanę te pieniądze, zarobię te pieniądze, one już są, tylko chwilkę, tak? One już są, są, po prostu są w mojej przestrzeni. I tutaj są pokazane właśnie takie aspekty, a koło fortuny mówi dodatkowo o tym. I teraz uwaga, to nie chodzi o to, żebyście, to też o tym często mówię, jeżeli takie karty wychodzą, i to też nie chodzi o to, żebyście, nie wiem, codziennie grali w lotka. Ja puściłam teraz i to też nie chcę tu reklamować oczywiście, bo możecie w jakiś inny sposób sobie, nie wiem, zadzwonić do radia, czy jakieś inne są, ta, prawda, takie, takie rzeczy, gdzie tak coś można, można wygrać, ale naprawdę do końca roku bliźnięta mogą mieć farta w jakichś wygranych, tak to nazwijmy, w jakichkolwiek to byśmy nazwali, tak? E, więc próbujcie, nie róbcie tego nie wiadomo, nachalnie, z jakimś takim, tutaj wiecie, z jakąś presją, bo to będzie znowu parcie, e, a to parcie spowoduje, że zrobicie wokół siebie blokadę, ale w taki naturalny sposób przechodzicie i coś wam tam tydył, a sobie, nie wiem, zadzwonię do tam gdzieś tam, bo jakaś jest, nie wiem, do wygrania coś, albo sobie, o, jak puszczę jakiś kuponik, albo coś tam, coś tam, tak? Spontanicznie, wtedy, kiedy będziecie mieli okazję, a nie, że wsiadacie teraz w autobus, tramwaj, auto i jedziecie, bo teraz tak jest, tak? Dlatego, że to jest takie trochę wymuszone, niezgodne z waszą synchronicznością. Każdy z nas, mimo że jesteśmy znakiem słonecznym, ma swoją własną drogę, ścieżkę i synchroniczność, która nas do czegoś prowadzi. Ale jest to czas, zaznaczam jeszcze raz, kiedy naprawdę możecie zdziwić się, że coś wam dodatkowo skapnie. I teraz uwaga! <laughs> Dla każdego skapnie będzie znaczyło coś innego, bo wiecie, dla kogoś wygranie sto złotych będzie wow, super, dzięki, tak? A dla kogoś to samo sto złotych będzie tak, no Jezu, stuwa, co ja mam z tym zrobić, prawda? No i tu się zaczną wtedy energie odwracać, więc bądźcie wdzięczni za każdą rzecz, która do was przyjdzie, tak? Nawet o tą, którą się potkniecie tego grosza na, na, na ziemi, bo ten grosz może was doprowadzić do zupełnie innej kwoty. Ale wracając już, także te pieniądze tutaj absolutnie takie spełnienie, obfitość, ale też bym powiedziała jakaś, jakieś, nie wiem, zrozumienie, wyjaśnienie, uwolnienie się od kogoś, czegoś, jakiejś sytuacji, sprawy, pracy, może ludzi, może nie wiem, kogokolwiek. Jakby ten rok miał być takim, ten koniec roku, bo mówimy tu o końcu, wprowadzeniem was w coś nowego w nowym roku. Ale nie oczekujcie, tak jak mówię, ponieważ będziecie w energii oczekiwania. Po prostu bądźcie przekonani, że szczęście jest teraz z wami i ono się po prostu materializuje krok po kroku. Tak jak samochód, który jedzie i oświetla nam, nie wiem, dwadzieścia metrów, trzydzieści drogi, tak? I nie wiemy, co jest dalej. Przecież jest ciemno, prawda? I nie mówię tutaj o, o drogach, które są z latarniami, tylko jedziemy w szczerym lesie. Ile nam oświetla samochód? dwadzieścia, trzydzieści metrów, czterdzieści może. Ja tak nie do końca z tymi liczbami mam, <laughs> z odległościami mam z tym zawsze problem. Ale sami wiecie, o co mi chodzi. Jak się zatrzymacie, No, jeżeli nie włączycie długich świateł, bo one jeszcze bardziej rozpraszają to oczywiście światło, tylko na normalnych światłach, to macie tylko widoczność jakiś kawałek, jakiś tu kawałeczek, tak? Nie wiecie, co jest dalej, ale wystarczy, że się posuniecie metr i macie metr dalej. Więc tak ma właśnie wyglądać to wasze postrzeganie szczęścia, obfitości. Natomiast samo koło fortuny mówi o ogromnych zmianach, że jest to ogromny czas na zmiany, które już zapoczątkujecie w tym roku, które właśnie, tak jak wspomniałam na początku, ja jestem właśnie w ich trakcie. Olbrzymie to są dla mnie zmiany po bardzo wielu, wielu latach. E, przygotowywuję się do nich cały czas i jestem mm, też ciekawa, jak to się będzie dalej toczyło, mm, ale trzeba przyjąć te zmiany. Więc uwaga, bądźcie y, też otwarci na zmiany. Te zmiany, to koło fortuny, oprócz tego, że może wam przynieść jakieś dobre rzeczy, to też może wam przynieść y, jakieś niespodziewane rzeczy, jakieś sytuacje, które no albo wy weźmiecie, albo nie, bo równie dobrze ktoś do was zapuka, powie, słuchaj, wiesz co, potrzebuję kogoś do pracy, nie chcesz? A wy powiecie, no nie, bo ja już mam robotę, wiesz, ja nie wiem jak tam u ciebie, czy ja się odnajdę, czy nie, a tu przynajmniej wiem, o co chodzi, tak, mam stałą wypłatę i nie idę. A skąd wiecie, czy właśnie nie straciliście jakiejś szansy, tak? Bo to decyzje powodują, że wy sobie kolejną ścieżkę zacieracie, tak? Mamy wiele możliwości i wolną wolę. Stety albo niestety. Natomiast koło fortuny też mówi o tym, że no jeżeli nie działaliście uczciwie wobec siebie, wobec ludzi, wobec różnych sytuacji, no to koło fortuny też nie jest tak, że wiecie, ja wam tutaj powiem same cukierkowe rzeczy, bo wy tego oczekujecie, bo tego to są bajki, fajne, fajne filmy, tak? Natomiast tutaj, jak zauważyliście i mam nadzieję, że właśnie dlatego tutaj ze mną jesteście, ja mówię też to, co czuję, ale też prawdę, żeby was też obudzić pewne rzeczy. Więc jeżeli nie działaliście, tak jak powiedziałam, uczciwie, zgodnie, nie byliście w porządku wobec innych ludzi i tak dalej, i tak dalej, to koło fortuny no troszkę może wam dać zapłatę za to, tak? I w jakiś sposób możecie to też um, odczuć. Dlatego pamiętajcie, my każdego dnia, i nie mówię tu o karmach, które są w numerologii zapisane, o jakichś takich karmicznych długach, które z poprzednich wcieleń przyciągamy i takich innych historii z tym związanych. Ja mówię o tych, które tu na ziemi teraz sobie cały czas każdego dnia tworzymy. Każdego dnia jesteście dla siebie karmą, która do was przyjdzie, tak? Więc pamiętajcie, natomiast sama energia jest cudowna po prostu, bo to są ogromne, dobre co do zasady zmiany dla was. No ale niektórzy się mogą do tych zmian jak gdyby nie przyłączyć. Odwrócą się od tych zmian i to będzie też naturalne, bo widocznie nie macie teraz tego flow, tej energii. Sprawy, kochani, zawodowo-finansowe, bo o nich zaczęliśmy mówić, właśnie tutaj w ten sposób wyglądają. Dwójka denarów mówi o tym, że po pierwsze, możecie jakoś w, w miarę stabilnie do końca roku funkcjonować, ale tak jak powiedziałam, mogą być jeszcze jakieś dodatkowe propozycje.
A nawet może tak być, że będziecie z tych propozycji chcieli skorzystać co niektórzy i będziecie, jak to się mówi, dwie sroki za ogon trzymać, żeby sobie zobaczyć, żeby zbadać sytuację i to też będzie w porządku, bo wyzwaniem w tym temacie jest, kochani, zobaczcie, dwójka buław, yy, czyli współpraca, czyli kochani, bierzcie wszystko, co do was idzie, przynajmniej próbujcie, ja nie mówię bierzcie wszystko, przepraszam, to może źle, źle zabrzmiało, próbujcie korzystać z tych mm, sytuacji, które do was przyjdą, tak? Dwójka buław mówi o jakiejś współpracy dodatkowo, więc być może wy już macie w swojej przestrzeni jakieś takie pomysły, rozmowy, może już gdzieś coś patrzycie, może gdzieś już coś gdzieś zaglądacie, bo tutaj widzę takie zmiany, rozmowy, współpraca, ale też szukanie czegoś nowego. Też szukacie czegoś nowego, żeby od nowego roku właśnie z czymś nowym wyjść. Bo rada wskazówka jest, zobaczcie, karta cesarza. I teraz uwaga. Będą tu bliźnięta i wiem, z bliźniętami jest ciężko, jak jeśli chodzi o zakładanie własnych biznesów, ale, <laughs> bo jesteśmy roztrzepane, ale to jest też w nas, w nas ten urok, ale jest tutaj pokazane, że wiele, yy, wiele bliźniąt, i taka jest rada, jeżeli chciało założyć coś swojego, jakiś mały mikrobiznesik, jakiś małą mikrodziałalność, albo po prostu coś robić na razie, tak zwaną działalność nierejestrowaną, ale coś tam sobie dubać, dziabać i zaczynać przechodzić i przekształcać siebie i swoje myśli na to takie działanie samodzielne, testując siebie, jak sobie, jak sobie z tym wszystkim powoli radzę, a na razie mieć stabilną pracę, o czym cały czas tu mówi dwójka denarów, to macie to robić. Taka jest rada. Macie to, macie to robić, ale bądźcie przy tym też odpowiedzialni. A drugą rzeczą jest to, że być może pomoże wam w tym jakiś mężczyzna, dojrzały, odpowiedzialny biznesmen, ktoś, kto się zna na tym, więc jeżeli macie jakieś kłopoty, wiem, że się nie mówi o planach i tak dalej, bo rzeczywiście coś w tym jest i to by mogła ten temat rozbić na czynniki pierwsze, ale czasami potrzeba jest jakiejś porady, więc jeśli macie kogoś wokół siebie, męża, ojca, wujka, kuzyna, kogokolwiek, to czasami warto do ta- takiej rady zasięgnąć, ale niewykluczone, że będziecie też wchodzić w, z kimś w współpracę i może to być również mężczyzna. I jeżeli rzeczywiście macie jakiegoś mężczyznę gdzieś tam, czy jakąś rozmowę macie kwalifikacyjną z jakimś mężczyzną, to właśnie yy, słuchajcie, rada jest, żeby w to pójść, bo może z tego naprawdę coś dobrego wyjść. Jeśli chodzi, kochane bliźniaki, o związki, relacje, no to zobaczcie, dwójka mieczy. No, yy, sama karta za siebie mówi, tutaj nawet za dużo nie trzeba, yy, dlatego wybrałam tą talię do tego czytania. Yy, każdy sobie rzepkę skrobie, każdy ma swoją przestrzeń, każdy ma swoją poduszkę, yy, każdy jest zablokowany, każdy czeka, aż ta druga zrobi ruch. Yy, ja nie chcę podjąć działań, ta druga osoba też nie chce podjąć działania, niech to się samo skręci, niech to się samo wykręci, a co my będziemy się tutaj wychylać? Ja się boję, ta druga strona się boi, yy, ewentualnie ruszyć temat i tak sobie tkwicie. No i w tym tkwieniu to za bardzo nic nie zrobicie, dlatego że brak właśnie działania, chociażby z waszej strony, bo teraz dla was czytam, a nie wiem spod jakiego znaku jest ewentualny wasz partner czy partnerka, to tak naprawdę brak działania też jest już decyzją i będzie miała swoje konkretne konsekwencje. W związku z tym, no, wyzwaniem tutaj Jest, zobaczcie, czwórka mieczy, znowu miecze, czyli nasza cały czas energia, bo my jesteśmy mieczowi. Yy, przemyśl na spokojnie rzeczywiście to, to jest jedna rzecz, a po drugie może potrzeba jest Wam czasu razem. Yy, jeżeli są tutaj bliźnięta, które wiedzą, że ten związek jakoś tak troszeczkę podumiera, nazwijmy to tak delikatnie, to może warto by było wyjechać nawet na głupi weekend, za te parę stów znaleźć gdzieś naprawdę jakieś, nie wiem, gdzieś tam w Koziej Wólce yy, jakiś pokoik, yy, po to, żeby pospacerować chociażby, nie wiem, te dwieście kilometrów od domu yy, po lesie, yy, poza wszystkimi osobami, które są wokół was, yy, bo to jest tutaj pokazane, odpoczynek, taka, yy, taka wspólna jakaś podróż jeszcze przez chwilę, żeby w, w, ewentualnie coś w sobie obudzić. A drugą rzeczą jest też to, że, zaraz powiem o singlach oczywiście, a drugą rzeczą jest to, że mm, kochani, potrzebujecie być może jakiegoś mediatora wsparcia, dlatego że y, też możecie sobie sami nie poradzić z niektórymi rzeczami, więc być może albo jakaś, jakaś terapia, albo poradzenie się po prostu kogoś, kogoś, kto właśnie coś wam obiektywnie powie, nie będzie trzymał strony prawej, strony lewej, tak jak to jest w polityce, tylko będzie totalnie poza tym, ale powie wam o jakimś aspekcie, na co warto zwrócić uwagę. I ja to widzę po prywatnych właśnie takich spotkaniach, jak ja mówię coś obiektywnie, bez emocji, bo przecież nie uczestniczę, nie jestem wami i tak dalej, to się okazuje, no tak, no rzeczywiście, no ja ciągle myślałam, że to tak ma wyglądać, tak, że tu awanturę robię o coś, o to, o to, a przecież no nie pomyślałam, że ta druga strona może inaczej to odbierać, tak, inaczej czuć w tym momencie i też inaczej się zachować i dlatego, i dlatego tak postąpiła, a ja to odebrałam znowu w drugą stronę, czyli obydwie strony tak naprawdę się nie znają, nie rozumieją, bo nie, usi- nie usiedli, nie porozmawiali. Więc czasami to jest takie otworzenie oczu, tak, i uświadomienie pewnych rzeczy. Jeszcze raz powtórzę, zaraz wrócę do singli. Natomiast jeśli chodzi o radę i wskazówkę, to też nie możecie, kochani, ciągle być w takiej pozycji w tym związku partnerskim, małżeńskim, w ciągłej takiej pozycji tak, ja sama, ja sama, ja sama, ja sama, ja sama wiem lepiej, wszystko zrobię lepiej i tak dalej. Może tutaj są jeszcze bliźnięta, które mają wibrację jeden z drogi życia w numerologii, no to już pozamiatane w ogóle, więc ja sama, ja sama, ja wszystko, to jest po pierwsze i uważacie, że ten ktoś się może nie nadawać, albo nie umie, albo w ogóle, no tragedia, tak? Wy zawsze musicie mieć rację. A drugą rzeczą tutaj jest to, że ciągle macie jakieś, jakieś takie problemy z zaufaniem. Z zaufaniem. I teraz nie wiem, czy to wynika z nieprzerobionych spraw z przeszłości, z dzieciństwa, z małżeństwa pierwszego, drugiego, partnerstwa, chłopaka, nie wiem, kogokolwiek, czy ktoś was oszukał, czy po prostu w tym związku się coś takiego zadziało i nie pozwalacie sobie na danie drugiej szansy, to i niby to może nazywacie, że nie, nie, no ja ufam, ale tak naprawdę nie ufacie, tak? Yy, obawiacie się czegoś, blokujecie się, że ktoś was wykorzysta, że ktoś was oszuka, że Że tutaj no zawsze macie jakiś plan B. Domniemam tutaj bliźnięta w, w, w związkach i nikt o tym planu B nie wie, tylko wy sami tak naprawdę. Nawet, nawet wasza najlepsza przyjaciółka. Więc tutaj bym powiedziała, że to też nie jest dobra droga, bo mając plan B, zawsze macie ten plan B w przestrzeni, do tego planu B w końcu dojdzie, bo sami go materializujecie. Czy chcecie, czy nie chcecie, kochani, to jest właśnie cały ten fenomen, że możecie tego nie chcieć, a tak naprawdę mając to w przestrzeni, w głowie, w myślach, tak naprawdę to materializujecie. Więc tutaj bym powiedziała, że trochę trzeba by było odpuścić w tych związkach, trochę spróbować się naprawdę dogadać. Jeśli nie musicie, nie macie z kim porozmawiać, nie chcecie chodzić po terapeutach, bo też tak wiem, jak to wygląda i tak dalej, to przynajmniej wyjedźcie. Jeśli nie możecie wyjechać, to chociaż pójdźcie sami w dwójkę na spacer dwugodzinny, tak? Gdziekolwiek, do parku, do lasu, nie wiem, po mieście, po uliczkach, gdziekolwiek. Może spróbujcie takimi małymi krokami, ale zacznijcie działać i odwróćcie się do siebie. To już będzie jeden krok do tego, żeby przełamać te wszystkie lody, żeby potem zrozumieć, dlaczego tak się dzieje, że tak właśnie taka linia po środku tutaj się ciągnie, ok? Jeśli chodzi o, o single, to powiedziałabym, że single są strasznie zablokowane, bardzo są zablokowane, nie chcą się otworzyć na nowy związek, bo właśnie były kiedyś oszukane i prawdopodobnie cały czas to jest was gdzieś w środku i nawet jeżeli ktoś wam powie jakiś komplement, ktoś was do was coś napisze, ja nie mówię, że takich ludzi nie ma, którzy kłamią, bo są, rzeczywiście, tak, ale wy już tak naprawdę włożyliście do worka wszystkich. I powiem wam tak, drogie bliźnięta, to nie jest czas do końca roku na jakiekolwiek romanse, to jest czas na wasze takie uwolnienie i pozbycie się tych blokad z własnego umysłu, z was, z własnych myśli, a myśli powodują emocje, czyli jak gdyby posprzątanie trochę tej swojej własnej przestrzeni po to, żeby się ewentualnie po nowym roku e, przygotować. Bądźcie uczciwi sami ze sobą, przyznajcie się do tego, co was jest w środku, co was boli, co wam, co wam przeszkadza i tak dalej, dlatego że nie będąc ze sobą w, w uczciwie, to też nie spotkacie kogoś, kto będzie wobec was uczciwy. Po prostu, zwyczajnie, jak dwa plus dwa, ok? Jeśli chodzi o ważne rzeczy do końca roku, no to mamy pazia pentakli, czyli słuchajcie, sprawy na pewno finansowe, zawodowe, jakieś mieszkalne, to będzie bardzo ważne, żeby to wszystko jakoś tam ustabilizować, coś dokończyć. Może macie jakiś pomysł jeszcze, bo tu jest, zobaczcie, świeżo zasadzone drzewko, więc może są tu osoby, które niedawno kupiły mieszkanie, albo się wyprowadziły, albo wynajęły, albo cokolwiek nie zrobiły, małymi kroczkami chcecie do końca roku coś tutaj sobie przeorganizować, więc róbcie to małymi krokami i rzeczywiście to ma być dosyć istotne. Jeśli chodzi o wyzwanie, to pamiętajcie, rodzina, właśnie ten dach nad głową, ci najbliżsi są dla Was najważniejsi, na tym się powinniście skupić, ale ja zawsze przy tej karcie mówię o bardzo jednej ważnej rzeczy. Najważniejszej uważam, o czym piszę wiele książek, to znaczy na spełnianiu się i swojej pasji. Dlatego, że jeżeli wy nie macie żadnej pasji, jeżeli tak byście się teraz zatrzymali i tak, ktoś by się was zapytał, co jest twoją pasją w życiu? Co jest twoim hobby? Co sprawia, że czujesz się po prostu odjechany, odjechana? No i ktoś by mógł powiedzieć, no właśnie ja nie mam, bo tu praca, dom i, i pięćset wymówek, nie?
Albo nie wiem, nie odnalazłam jeszcze tego w sobie. To jeśli tak jest, to przynajmniej zaczynajcie, próbujcie zadawać sobie pytanie, czym może być ta moja pasja? Zaczynajcie dotykać różnych rzeczy, żeby się dowiedzieć, czym jesteście właśnie, co, coś, co sprawia, że jesteście w tej pasji, tak? Jak nie dotkniecie różnych rzeczy, jak nie spróbujecie zupy pomidorowej, to nie wiecie, czy ona smakuje, czy nie, prawda? Więc nie możecie powiedzieć, że ona jest niedobra, czy dobra. Więc tutaj tak samo jest właśnie z tym, że musicie popróbować, bo wiele osób jest, które mówią, że nie mają żadnej pasji, hobby, a właśnie to was motywuje i to jest pokazane w tej karcie jako wyzwanie. Odnajdź swoją pasję, a jeśli już ją masz, to też ją pielęgnuj. Wszystko jest ważne, ale twoja pasja również jest ważna, jak nie najważniejsza. piętnaście minut dziennie, dziesięć minut swojej pasji. Dla kogoś to może być pasją czytanie książek, zdobywanie wiedzy, ależ proszę bardzo. Ja tych pasji mam chyba, jakby można tak było to po-, po-, posumować, to na pewno kilka, bo nie tylko tarot, nie tylko numerologia, nie tylko runy, astrologia, którą dopiero tak zagłębiam, ale jest to temat zbyt wymagający dużego takiego poświęcenia anali-, analityczności. Książki, rozwój osobisty, te wszystkie różne aspekty duchowości, wszechświata, fizyki kwantowej. Wow, słuchajcie, tego jest mnóstwo, bo co otwieram jedne drzwi, to, to zaczynam, to idę, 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 a tam są kolejne dwa, tak, do, do tworzenia, kolejne dwie pary drzwi. Idę, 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 wybieram jedne, to się okazuje, że wracam do tych pierwszych i się tam jeszcze jedno otworzyło. I tak w kółko, no nie mogę skończyć. To jest moją pasją, to odkrywanie różnych rzeczy, tak? Ale to też musiałam dotknąć wszystkiego. Przecież sama książka do mnie nie przyszła. Musiałam sobie ją kupić, zainteresować się czymś, kupić i powolutku, powolutku. Lubię też robić na drutach, tak? Lubię wiele rzeczy robię. Już wiecie tutaj, bo znacie mnie, ci, którzy są ze mną od początku, a w ogóle bliźniaki są, my jesteśmy tacy, wiecie, wszędzie wszystkiego możemy dotknąć, tak? Tylko nie wszystko przekładamy na tą pasję, bo szybko się gasimy też, prawda? Więc czasami, jeżeli sprawia ci coś naprawdę bardzo, bardzo dużo frajdy, bardzo dużo, ale się zniechęciłeś, bo ktoś coś powiedział, bo coś tam ci nie wyszło, bo tak mamy właśnie, to spróbuj sobie dać jeszcze raz szansę w tym aspekcie, gdzie naj, najprzyjemniej ci się to coś robiło, tak? Bo to jest wyzwanie dla was. Zacznij robić to, co kochasz, a życie zupełnie inaczej będzie się dla ciebie zachowywało. I rada wskazówka Królowa Kielichów: więcej empatii, więcej zrozumienia, więcej miłości, więcej mm, ciepła, yy, więcej takiego, takiej wrażliwości, ale też jest pokazane, że to właśnie w was może być do końca roku, więc być może czasami trzeba postawić na te uczucia pozytywne, na tą właśnie bliskość z tymi znajomymi, przyjaciółmi, rodziną, dziećmi, wnukami, jakkolwiek nie macie, tak? Otwórzcie się na to, nie bądźcie tacy zasadniczy, bo gdybyśmy, wiecie, czasami są takie pytania, ja uwielbiam te pytania, jeżeli ktoś rzeczywiście mocno się nad nimi skupi. Jeżeli miałby się jutro skończyć świat, zgasłyby wszystkie światła, co byś chciał dzisiaj zrobić, drogi bliźniaku? Co by było tym, co byś chciał zrobić?
I rób to. Po prostu. Ja wiem, to nie jest takie proste, bo ja też codziennie sobie prawie zadaję to pytanie i nie codziennie wszystko bym zrobiła. Pewnie, że jakbym miała tą emocję nagle tego takiego dociśnięcia, że to jest ostatni dzień, to pewnie bym chodziła jak, nie wiem, czy bym w ogóle spała wtedy, prawda? Ale chociaż, ale choć, chociaż troszeczkę postarajcie się coś z tym czasem zrobić i przede wszystkim w dobry, emocjonalny, wrażliwy sposób. Na pewno będziecie dosyć wrażliwi w tej kwestii. Myślę, że coś dobrego Was tutaj w sprawach takich, bym powiedziała, zawodowych też, ale ten, takich związanych z pasją i z zawodem. Może wy pasję przerodzicie właśnie na zawód, o czym tutaj była mowa, tak? Może zaczynacie coś w tym wszystkim kumać, że tak naprawdę, kurczę, ja nie muszę robić tego, co ktoś mi każe robić i pracować tam, gdzie ktoś mi tutaj za coś zapłaci, za coś, czego nie lubię robić, tylko ja mogę robić coś, co kocham i jeszcze za to mieć pieniądze. No ale powolutku trzeba się za to zabrać. I tego Wam oczywiście życzę, kochani. Wysyłam Wam serducho. Za chwileczkę filmik z runami, króciusieńki, już krótszy od tego. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję, drogie kochane bliźniaki, jesteście cudowni. Przebijcie te inne znaki, bo tak jak patrzę się, zaczęłam się patrzeć na oglądalność, to różnie to bywa, ale bliźniaki ostatnio się trochę tutaj opuściły, więc mam nadzieję, że teraz my, bliźnięta, tutaj, no damy radę, bliźniak z bliźniakiem musi trzymać, więc udostępniajcie, działajcie, kochani. A cóż, no my się widzimy za chwilę w runach, a później w jakimś kolejnym jeszcze filmiku, bo na pewno do końca roku jeszcze jakoś się pojawię. Buziaki, papa!